akurat co do sportu możecie brać przykład tak właśnie dlatego że nie ma rzeczy niemożliwych pochodzę z bardzo malutkiej miejscowości tak jak już wiecie tam 1800 mieszkańców z normalnej rodziny robotniczej gdzie musiałem na wszystko sobie zapracować 25 lat temu praktycznie nie miałem nic jeździłem starym maluchem dwie pary spodni mieszkałem w pokoiku 3 na 3 u rodziców telewizorem 14 cali i w pewnym momencie sobie siedzę i co ja mam w życiu robić od ojca pożyczałem 100 zł gdzieś tam na piwo czy tam na paliwo no i od zera zaczynałem i skoro nie miałem nic i mogłem wejść na sam szczyt z takiej malutkiej prowincji po kilku latach wejść sobie do salonu Mercedesa i pokazać tego i tego przywieście mi i tak rzeczywiście było tylko żeby to było to trzeba na to wszystko było ciężko pracować. Tego akurat nie pokazuję. Nieraz leżałem na podłodze, bo wszystko po prostu bolało. Rano wstać nie można było. Ale co to znaczy, boli? No, trzeba było to po prostu przezwyciężyć. Momentami, też tak jak jestem teraz w MMA, Składki wychodziłem na czworaka, że na drugi dzień nie mogłem się ruszyć, tylko bliskie moje otoczenie widziało. Po prostu czasami pracownicy przychodzili z karpetki mi zakładali, bo nie miałem po prostu siły schylić się. I tak jak mówię, że jeżeli chcesz, można. はい<な>。